Czego potrzebują uczniowie? Przede wszystkim dobrych warunków do nauki. Wiele szkół mieści się w starych budynkach, które ciężko ogrzać ze względu na stare, nieszczelne okna czy drzwi. Rozwiązaniem jest termomodernizacja budynków, która odbyła się w dwóch mrągowskich szkołach.
Zostały ocieplone wszystkie stropy nad pomieszczeniami najwyższej kondygnacji oraz wymieniono kompletnie stolarkę okienną oraz stolarkę drzwiową. Po pierwsze, będzie nareszcie ciepło. Po drugie, będzie nareszcie ładnie. Po trzecie, na pewno będzie to miało duży wymiar ekonomiczny.
W ramach tej termomodernizacji został docieplony dach, wymienione okna, ściany, zmienione posadzki. Termomodernizacja poprawi komfort nauki i pracy uczniów i nauczycieli na zajęciach praktycznych. Ponadto zyskamy na zużyciu energii elektrycznej i cieplnej.
Nowe, szczelne okna i drzwi czy docieplony dach to podwójna korzyść zarówno dla środowiska, jak i dla budżetu przeznaczonego na ogrzewanie budynków.
Utraty ciepła, jakie były na tych budynkach, były bardzo duże i dlatego patrząc na ochronę środowiska, patrząc na straty, jakie były w tych budynkach, zarząd poprzedni, a ten kontynuuje, powziął taką decyzję, żeby to inwestycję zrealizować.
Projekt uzyskał wsparcie finansowe Unii Europejskiej, które pokryło ponad połowę kosztów realizacji.
Całkowity koszt projektu to 4 806 000, olbrzymia kwota i z tej kwoty 2 773 000 to dofinansowanie ze środków Unii Europejskiej. Aplikowanie o te środki jest bardzo ważną rzeczą dla każdego powiatu. Naszym poprzednikom z Rady Powiatu poprzedniej udało się wystąpić z tak pięknym projektem. Urząd Marszałkowski przyznał nam te środki, a my w tej chwili realizujemy, kończymy ten wspaniały projekt.
Pracę zakończono zgodnie z planem 20 grudnia.
Telewizja Kopernik. Kopernik.tv.